Dzieciaki odebrane, zrobiłam małe zakupy spożywcze. Chyba upiekę dzisiaj albo rogale, albo bułeczki. Jeszcze nie wiem. I tak to co widzicie. Jutro na obiad będzie lasagna, mleko. Uwielbiam ten chleb ze śliwką. Bardzo dobry jest. Szyneczka i tyle. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja na Malcie byłam we wrześniu z koleżanką i też konserwę przywiozłam. I właśnie taką wyciskaną, ale też w słoiczku. Konserwa to jest taki nasz przecier pomidorowy, ale ten naprawdę smakuje przepysznie. Chyba przez te pomidorki, które dojrzewają w pełni słońca.
Podoba mi się taki luźny kierunek. Chlebek, piweczko i no i taki chill maltański z każdej strony. Także zobaczymy, jak farmerzy tutaj działają. Produkcja królików trwa i sporo ziemniaków też niby robią, także mamy dla nich ciekawe propozycje.
Po głównej drodze, ale wszyscy uśmiechają i czyjeś konserwa.
Konserwa? Konserwa?
Przecier taki, tak?
Konserwa. No. A tu?
Słuchaj, i dla Ani wzięła butelki oliwy.
O, przekażę.
Oliwa, oliwa, ona lubi.
Ania pozdrawia, oczywiście. Dobra. Andzia. Andzia. Jestem. Dla ciebie wszystko przywożę. Prezenty dla dzieci. Yy, konserwę. Żebyście mieli te pamiątki z mojego wyjazdu.
Z mleka owczego. No i gdzie to Maltejczycy pojechali na piknik nad morzem, to zawsze zabierają z sobą się kanapki. Dzieci do szkoły zabierają kanapki a, z tuńczykiem.
Tak.